Tyle razy tłumili ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, jakże wielka jest twoja rana, jakże długo cierpienie Twe trwa. Biały orzech znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisał już lecz już wkrótce zostanie zerwany i wolności uderzy znów dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, jakże wielka jest twoja rana, jakże długo cierpienie Twe trwa. O królowo polskiej korony, wolność, miłość i pokój racz dać, by ten naród boleśnie dręczony odtąd wiernie przy Tobie mógł trwać. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, jakże wielka jest twoja rana, jakże długo cierpienie Twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, jakże wielka jest twoja rana, jakże długo cierpienie Twe trwa.
Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Przez krzyż i mękę swoją świat odkupić racz. Gdy Piłat odbywał przewód sądowy, żona jego przysłała mu ostrzeżenie. Nie miej nic do czynienia z tym sprawiedliwym, bo dzisiaj we śnie wiele nacierpiałam się z jego powodu.
Kto szanuje Jezusa, szanuje małżeństwo. Małżonka Piłata była dobrą żoną, troszczyła się o męża. Pragnęła podzielić się z nim swoim głębokim doświadczeniem spotkania z Jezusem. Zależało jej, by nie skompromitował się jako sędzia, gdy stanie twarzą w twarz z tym, który jest kamieniem węgielnym wymiaru sprawiedliwości. Prosimy za nasze pokolenie, by nie zabrakło w nim ludzi, którzy na Bogu budują życie małżeńskie, szanując siebie nawzajem, zachowując prawdziwe imiona męża i żony, ojca i matki, troszcząc się o siebie i ostrzegając się, by swym postępowaniem nigdy nie skazać Jezusa na śmierć.
Stacja 10. Pan Jezus z szatą obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
My przecież, sprawiedliwi, pobieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale On nic złego nie uczynił. Kto szanuje Jezusa, szanuje sumienie. Wszyscy uchodzący we własnych oczach za sprawiedliwych zaliczyli Jezusa w poczet złoczyńców. Tymczasem złoczyńca bez wahania i z całą odwagą uznał Jezusa za krystalicznie czystego, całkowicie niewinnego, a równocześnie bez żadnych prób wybielania się uznał swą winę i słuszność kary. On nawet popełniając zło, wciąż słyszał wołanie Jezusa. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. I tak pięknie sfinalizował swe życie. Prośmy, byśmy upadając w zmaganiach ze swymi słabościami, nigdy nie zamykali się na wezwanie Jezusa i mieli Go zawsze za punkt odniesienia we wszelkich ocenach. Wtedy nie znieprawimy swego sumienia, a w stosownym czasie zawalczymy o Jego piękno i zadośćuczynimy obnażonemu Jezusowi w zaskakujący sposób.
Stacja 14. Pan Jezus wrzucony do grobu. Kłaniamy się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Kto szanuje Jezusa, szanuje z Nim więź. Maryja Magdalena wiedziała, że śmierć Jezusa niczego nie zmienia, jedynie wzmaga wewnętrzne napięcie i natężenie poszukiwań tego, któremu zaufała bez żadnych granic, któremu zawdzięczała ocalenie i życie. Dlatego uszanowała Go na wieczność. Módlmy się za wszystkich chrześcijan, by nie popełnili błędów, przed którymi przestrzegał święty Paweł. Jeżeli tylko w tym życiu w Chrystusie nadzieję pokładamy, jesteśmy bardziej od wszystkich ludzi godni politowania. Wtedy z pewnością nie zapoczętujemy Jezusa w grobie.
Panie, dziękujemy Ci za spotkania z tymi, którzy chcieli Cię uszanować. Ufamy, że uchronią nas one od losu przeznaczonego tym, którzy nie zechcą oddać Tobie należnej czci. Który
Który za
nas.